Promocja miasta. Bardzo ważne zagadnienie dla każdego samorządu, także oczywiście dla Bydgoszczy. Przez wiele ostatnich lat Bydgoszcz nie dopracowała się spójnej, jasnej strategii promowania miasta. To, co jest czynione, jest chaotyczne, bez jakiejś myśli przewodniej. Sporo pieniędzy według mnie jest marnowanych na złe projekty. Aby promować, tak jak w firmie, jest koszt promocji, ale jest i przychód. Trzeba się zastanowić przede wszystkim, jaki cel promocja ma osiągnąć. Na pewno można promować miasto tylko przez jakość. Jakość jest tą wartością, która zawsze się przebije. Stąd, jeżeli mamy się promować, to tylko tym, że jesteśmy w czymś bardzo dobrzy, doskonali. To mogą być oczywiście wielkie wydarzenia kulturalne i kilka takich w naszym mieście mamy. Organizuje to i zarówno opera, zarówno Filharmonia Pomorska, Teatr Polski. To są dobre sposoby na promowanie miasta. Kupowanie imprez obcych, obcych dla Bydgoszczan, obcych dla naszego środowiska, to jest wydatkowanie pieniędzy zupełnie nie tak jak trzeba. Bydgoszcz musi być twórcza, a nie odtwórcza. Łatwo jest coś kupić, trudniej jest samemu to stworzyć, dbać o to i pielęgnować, po to, aby było to kiedyś marką, która może stanowić doskonały materiał promocyjny. Podobnie w sporcie. Jeżeli chcemy się promować przez sport, to musi to być sport, za którym idą sukcesy. A więc nie interesuje nas, Bydgoszczan, walka o utrzymanie w lidze, czy walka w drugiej, w trzeciej lidze w wielu dyscyplinach. Możemy i powinniśmy chcieć walczyć o medale, a takie ostatnio wydarzenie jak zdobycie w drużynowej dyscyplinie medalu Mistrzostw Polski chociażby nas omija. Są dyscypliny, które mogą taki wynik osiągnąć i w te dyscypliny trzeba promować. Sport to także gwiazdy i wielcy sportowcy. Takich w Bydgoszczy nie mamy albo są mało rozpoznawalni, stąd trzeba stawiać na takich zawodników, którzy jednoznacznie z Bydgoszczą się kojarzą i którzy po wymienieniu ich imienia i nazwiska wszyscy powiedzą, ach, on jest z Bydgoszczy. Taką osobą jest bez wątpienia Tomasz Gollob i może tylko taką osobą, ale jest wielu sportowców, którzy wielkie wyniki osiągają, są i kajakarze, i wioślarze. Trzeba im pomóc po to, aby rozsławiali imię naszego miasta. Jeżeli chcemy osiągać sukcesy z promocji, musimy być przyjaźni dla inwestorów. Myślę, że ten kierunek promowania jako miasta, które jest przyjazne dla inwestorów, które stwarza im doskonałe warunki do rozwoju firm, to jest także coś, co jest bardzo ważne. Od inwestorów pochodzą miejsca pracy dodatkowe, środki do budżetu miasta i wynagrodzenia mieszkańców. Myślę, że w tym zakresie jest wiele do zrobienia i będę starał się to wszystko osiągnąć.